Pokój i dobro, witajcie. Czy próbowaliście kiedyś rozbić skałę, choćby taką, jaka jest za mną? Albo czy próbowaliście zburzyć zamek z piasku, albo taką babkę z piasku, jak tutaj stoi koło mnie? Zapewne rozbić skałę jest bardzo trudno, albo nawet niemożliwe. A zburzyć zamek z piasku, czy babkę z piasku jest bardzo prosto. Dlaczego wam o tym mówię? Dlatego, że w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus nazywa Piotra właśnie skałą. Jego imię, Piotr, znaczy tyle, co skała. Dlatego mówi mu dzisiaj piękne słowa. Ty jesteś Piotr, czyli skała. I na tej skale zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Pan Jezus te piękne słowa, słowa obietnicy wypowiada do Piotra po tym, jak on wyznał wiarę w Jezusa jako Zbawiciela. To znaczy uznał Pana Jezusa za Zbawiciela, za tego, który zbawia i ratuje od wszelkiego grzechu. Co tak naprawdę Piotr słyszy w tych słowach? Ty jesteś Piotr, czyli skała. I na tej skale zbuduję mój kościół. Piotr słyszy piękną obietnicę, że jeżeli w swoim życiu będzie z Panem Jezusem, jeżeli będzie blisko Niego, to będzie mocny jak skała. A jeżeli się od Niego oddali, to jego życie rozsypie się jak babka z piasku. Dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii pyta każdego z nas o to, jaką mamy relację z Panem Jezusem, czy Go kochamy, czy jesteśmy blisko Niego, czy staramy się Go poznać, jak Szymon Piotr. Jeśli tak, to i my w naszym życiu będziemy mocni jak skała, bo będziemy opierali się na Panu Jezusie, który jest najmocniejszy. A jeżeli nie, będziemy słabi jak babka z piasku i rozsypiemy się jak piasek. Starajmy się być blisko Jezusa, a wtedy będziemy w naszym życiu szczęśliwi.